Scena teatralna Trójki.
Czeski uśmiech retro.
Karol Čapek. Niezbity dowód.
Oto, co mówił sędzia śledczy Mates do swego najbliższego przyjaciela Bohumila Honzatko, kiedy któregoś dnia zasiedli w piwiarni pod Złotym Bażantem.
To jest sprawa doświadczenia, mój drogi Bohumile.
A, jakiego doświadczenia? O czym ty mówisz?
A to, że ja nie wierzę ani oskarżonemu, ani świadkom. Nie wierzę żadnym wykrętom, żadnemu alibi, żadnej gadaninie.
No ale dlaczego?
Bo człowiek kłamie. Nawet wtedy, kiedy nie chce kłamać.
Nie rozumiem.
Tu nie ma nic do rozumienia. Jak jakiś świadek na przykład przysięga ci, że w stosunku do oskarżonego nie żywi żadnej wrogości. Często sam nawet nie wie, że w głębi duszy go nienawidzi. Z kolei wszystko, co mówi ci oskarżony, jest z góry wymyślone i ukartowane.
Naprawdę? Zawsze tak jest?
A,
Jesteś pewien?
<laughs> oczywiście. Człowiek to kreatura na wskroś zakłamana.
To znaczy się, jak to rozumieć? Ty niczemu nie wierzysz?
No nie. No.
To czemu wierzysz?
Przypadkowi, mój Bohumile, przypadkowi. Takim mimowolnym, odruchowym, niekontrolowanym reakcjom, które, że tak powiem, człowiekowi same się wymykają. A ja mam taką metodę. Siedzę i pozwalam ludziom paplać to, co sobie z góry przygotowali. I tylko czyham, kiedy im się wypsnie jakieś bezwiedne, niezamierzone słówko. O, do tego trzeba oczywiście być psychologiem. Czysta prawda pojawia się na tym padole łez tylko przez niedopatrzenie. Tylko wtedy, gdy się stwór ludzki jakoś przejęzyczy albo zagalopuje. Rozumiesz?
Rozumiem, ale dlaczego ty mi to wszystko mówisz?
Bo chcę ci coś opowiedzieć. Jesteśmy przecież kolegami od szkolnych lat. <laughs> Pamiętasz chyba, jak ciebie w szkole sprali, kiedy ja rozbiłem szybę.
No pamiętam.
<laughs> No właśnie. No, co to jest? Aha. No więc ja muszę to komuś powiedzieć. A mogę powiedzieć tylko tobie. Tak się za pewną rzecz przed sobą wstydzę, że muszę to przed kimś wygarnąć. No więc chciałem ci opowiedzieć, jak mi się słuszność tej metody potwierdziła akurat teraz niedawno w moim prywatnym życiu.
Krótko mówiąc, w moim małżeństwie.
A to dlatego mówiłeś o tych metodach.
Tak. A potem będziesz mógł mi powiedzieć, że byłem dureń i brutal.
Ale co ty, Franciszku, niby dlaczego?
Bo zasłużyłem na to. Człowieku. Ja, jakby to powiedzieć, no po prostu podejrzewałem moją żonę Martusię. Krótko mówiąc, byłem zazdrosny jak wariat.
Ty?
Tak, ja. Ja. Trudno w to uwierzyć, prawda?
A chodziło o kogoś konkretnego?
Ubzdurałem sobie, że coś się łączy z tym, no, z tym młodym. Wiesz, dla potrzeb naszej rozmowy będę go nazywał Arturem. Zresztą ty go chyba nawet nie znasz. Nie masz pojęcia, Bohumile, co to za męka. Wiesz przecież, jakie głupstwa taki zazdrosny mąż wyczynia. Śledzi, czyha, wypytuje służące, urządza sceny. A ja w dodatku jestem z zawodu sędzią śledczym. Człowieku, moje życie rodzinne w ostatnim roku to było jedno wielkie przesłuchanie z krzyżowym ogniem pytań od rana do wieczora.
A nie wierzę. Ty?
Ja. Obwiniona, to jest, chcę powiedzieć, Martusia, trzymała się świetnie. Albo płakała, albo milczała, obrażona, a czasem zwyczajnie zeznawała, gdzie w ciągu całego dnia była i co robiła. Gdzie byłaś cały dzień?
Ależ Franiu, dlaczego mnie tak pytasz?
Co, Franiu? Co, Franiu? Bo chcę wiedzieć, czy to coś nadzwyczajnego?
Ale dlaczego takim tonem?
Jakim tonem pytam cię? Jak najbardziej zwyczajnym tonem. Jak mąż swoją żonę. No więc gdzie byłaś?
Na cmentarzu, u mamy.
Cały dzień.
No, przedtem byłam jeszcze... Bolał mnie ząb, więc poszłam do dentysty.
Do dentysty, powiadasz.
Nie wierzysz mi?
Wierzę, wierzę. Czy powiedziałem, że nie wierzę? Powiadam ci, Bohumile, zazdrosny chłop to gorzej niż wściekły pies. Im więcej ją dręczyłem, im więcej wypytywałem, tym mniej miałem pewności. Każde jej słowo, każdy jej wykręt oglądałem z 10 stron i wywracałem na nice, ale nie znajdowałem niczego poza tymi zwykłymi, z góry zaplanowanymi półprawdami, półkłamstwami, które składają się na normalne stosunki między ludźmi, a zwłaszcza na stosunki między mężem i żoną. Rozumiesz mnie?
No rozumiem, rozumiem.
No, Ja sam przy tym wszystkim czułem się okropnie. Ale kiedy pomyślę o tym, co przeszła moja biedna Martusia, to mam człowieku ochotę prać się po gębie.
To prawda? Ale dlaczego?
Tego lata Martusia pojechała do Franciszkowych Lazni. Jakieś tam kobiece dolegliwości i tak dalej. Rozumiesz? Ma się rozumieć. Kazałem ją śledzić.
Wynająłeś kogoś? No, bo chyba nie prosiłeś o to lokalnej policji.
No nie, no, do tego się nie posunąłem. Opłaciłem jakieś ciemne indywiduum. I ten parszywiec, mówiąc między nami, włóczył się tam chyba głównie po knajpach. Sporo mnie to kosztowało. Dziwna rzecz. Jak całe życie ulega skorumpowaniu, gdy tylko jakaś jedna rzecz nie jest u człowieka w porządku. Jeżeli w jednym tylko miejscu masz plamę, już cały jesteś brudny. Martusia pisywała do mnie, ale tak jakoś niepewnie, jakby była zahukana albo nie wiedziała, o czym pisać. A ja, ma się rozumieć, ciągle doszukiwałem się czegoś między wierszami. Aż pewnego dnia dostałem od niej list. Zaadresowany był na mnie. Franciszek Mates, sędzia śledczy. I tak dalej. Ale gdy otworzyłem kopertę i wyjąłem list, widzę nagłówek. Drogi Arturze.
Żartujesz.
Nie. Pomyślałem, mam ją nareszcie. Aż mi się jej chłopie żal zrobiło, że tak sama wydała się w moje ręce.
I co zrobiłeś?
Zazdrość to paskudne uczucie i robi z człowieka świnię.
Więc przeczytałeś.
Tak, przeczytałem i pokażę ci ten list, bo noszę go przy sobie. Posłuchaj. Drogi Arturze, proszę się nie gniewać, że dotychczas panu nie odpisałam, ale martwiłam się, bo Franuś do mnie długo nie pisał. Wiem, że ma dużo pracy, ale gdy człowiek jest tak długo bez wiadomości od męża, to chodzi jak bez duszy. Ale pan Arturze tego nie może zrozumieć. W przyszłym miesiącu Franuś tu będzie, więc i pan mógłby wtedy ewentualnie przyjechać. Nie napisał mi pan nawet, co porabia pańska ukochana.
Franuś narzeka, że w Pradze jest strasznie gorąco. Powinien przyjechać tutaj i trochę wyprząc się z tej roboty. Ale on na pewno przesiaduje w biurze aż do nocy. A pan kiedy jedzie nad morze? Przypuszczam, że swoją panią zabierze pan ze sobą. Pan nie wie, co to jest, jak kobieta tęskni, ale ja wiem. Serdecznie pana pozdrawiam. Marta Matesowa. No i co powiesz, Bohumile?
No, co tu można powiedzieć?
<laughs> Ja wiem. <laughs> Ach, ja wiem, że to nie jest list pełen polotu. Z punktu widzenia stylu i treści jest to zupełnie mierne, ale człowieku, jakie to rzuca światło na Martusię i na jej stosunek do tego biedaka Artura. Nigdy bym jej tak nie uwierzył, choćbym i nawet nie wiem, co mówiła. Ale w tym wypadku miałem w ręku coś tak bezwiednego, tak mimowolnego. No i widzisz teraz, że prawda niekłamana i niewątpliwa pojawia się tylko przez niedopatrzenie. Omal nie płakałem z radości, a zarazem ze wstydu, że byłem tak głupio zazdrosny.
I co wtedy zrobiłeś?
Na drugi dzień byłem już we Franciszkowych Lazniach. Martusia, kiedy mnie zobaczyła, poczerwieniała i zaniemówiła jak mała dziewczynka, która dopuściła się czegoś okropnego. A ja udaję, że nic. No więc poszliśmy na spacer, a ona nagle mnie pyta.
Franiu, chciałam cię o coś zapytać. Czy dostałeś mój list?
Jaki list? Ostatnio tak rzadko do mnie pisujesz.
<clears throat>
Co się tak na mnie patrzysz? Boisz się mnie, czy co?
To ja go chyba zapomniałam wysłać.
<laughs> Zaczęła grzebać w torebce, aż wyłowiła stamtąd jakiś wymiętoszony list. <laughs> Zaczynał się od słów: drogi Franiu. <laughs> W duchu nie mogłem się powstrzymać od śmiechu. Widać, pan Artur odwrotną pocztą odesłał to, co nie było dla niego przeznaczone.
A co było potem?
A potem już nie padło między nami na ten temat ani jedno słówko. Oczywiście zacząłem jej opowiadać o tym morderstwie Hugona Müllera, które ją tak bardzo interesowało. Myślę, że do dzisiejszego dnia jest przekonana, że tego listu w ogóle nie dostałem.
I od tej pory jest spokój w domu. Powiedz sam, czy nie dureń ze mnie, że byłem tak ordynarnie zazdrosny?
No dureń, dureń.
A widzisz, staram się to teraz Martusi wynagrodzić. Dopiero z tego listu się przekonałem, jak się o mnie troszczy biedactwo. Tak. Powiedziałem ci wszystko. Człowiek więcej wstydzi się swojej głupoty niż swoich grzechów. Ale masz oto klasyczny przykład, jak fundamentalne znaczenie ma tego rodzaju czysty i bezwiedny przypadek. Zgadzasz się ze mną, prawda?
No, zgadzam się, zgadzam. Ech, masz rację.
Mniej więcej w tym samym czasie młody człowiek, nazwany tu Arturem, pytał Martusię.
No i co, maleńka? Pomogło?
Co, kochanie?
No, ten list. Coś wysłała do twego męża niby przez przeoczenie.
Bardzo pomogło.
<laughs> A widzisz?
Ale wiesz co, kochanie?
Co?
Aż się wstydzę, że Franciszek tak strasznie mi teraz wierzy. Jest dla mnie taki dobry, zupełnie inny niż przedtem.
O?
Ten list stale nosi na sercu.
Idiota.
Nie, nie mów tak. Właściwie to chyba straszne, że ja go tak okłamuję, nie sądzisz?
Nie, nie sądzę. W ogóle tak nie sądzę.
Jesteś pewien, że to nie straszne?
Jestem.
Nie, proszę, zostaw, zostaw mnie. Muszę już iść. <laughs>
Karol Čapek. Poeta.
Hradec Kralowe, 29 maja 1931 roku. Godzina 6:30. Dzień rozpoczął się w zasadzie spokojnie. Proszę.
O, przepraszam, panie komisarzu, wypadek.
Gdzie?
Na Żytnej, 5:15 rano samochód przejechał jakąś pijaną staruchę.
Uspokójcie się, posterunkowy, i mówcie racjonalnie.
Ano, zobaczyłem z odległości mniej więcej 300 kroków pędem przejeżdżające auto. Potem taki tępy huk usłyszałem, a kiedy podbiegłem bliżej, na jezdni leżało ludzkie ciało.
Samochód się nie zatrzymał?
Kierowca tylko dodał gazu i umknął.
I coście wtedy zrobili?
No, najpierw podbiegłem do przejechanej.
Jak to, nie ustaliliście, co to za wóz?
O nie, pomyślałem, że trzeba najpierw ofierze udzielić pierwszej pomocy.
Posterunkowy. Najpierw należało ustalić, co to za wóz.
A dopiero potem troszczyć się o tę babę. No przecież wiadomo, że parę sekund i tak nie uratuje ofiary. W takich przypadkach policjant powinien działać racjonalnie. A więc numer auta pewnie też nie widzieliście.
No nie.
A jaki to był wóz?
Osobowy.
Ale jakiej marki?
Nie widziałem.
Nie widzieliście. A może przynajmniej widzieliście w jakim kolorze?
Mam wrażenie, że był raczej ciemny. Granatowy. Albo czerwony.
To czerwony czy granatowy? Przecież o 5:15 teraz już jasno.
Dym z rury wydechowej mi go zasłonił.
No tak. Jak mam teraz ustalić, co to był za samochód? Mam latać po wszystkich szoferach i pytać, panie szanowny, nie przejechał pan przypadkiem starej pijaczki? No sami powiedzcie, co ja mam robić? Posterunkowy.
Nie wiem.
Jak to nie wiecie? Waszym obowiązkiem jest działać racjonalnie i dostarczyć mi elementy, które pozwolą na przeprowadzenie śledztwa.
Przepraszam, panie komisarzu.
Czyli nie macie nic.
Zgłosił się świadek.
No, przynajmniej tyle.
Ale on też nic nie wie.
O Boże, gdzie on jest?
Czeka na korytarzu.
Prowadźcie go.
Tak jest. Pan student tu pozwoli.
Dzień dobry.
Nazwisko, miejsce zamieszkania.
Kralik Jan, student Wydziału Mechaniki. Mieszkam w akademiku przy ulicy Karola 7.
A więc był pan przy tym, jak dziś rano o 4 godzinie nieznany samochód przejechał żebraczkę Bożenę Machaczkową.
Gdyby szofer na skrzyżowaniu zwolnił,
Jak daleko pan stał?
no mniej więcej o 10 kroków. Wracaliśmy właśnie z moim przyjacielem z restauracji i gdyśmy właśnie byli na ulicy Żytniej.
Kto to jest, ten pański przyjaciel? Nie ma go w protokole.
Jarosław Nerad, poeta. Ale wątpię, czy mógłby panu coś ciekawego powiedzieć.
Dlaczego?
No bo on jest taki, wie pan, poeta. W dodatku futurysta. Cały czas buja w chmurach. No, kompletnie nieracjonalny.
Czyli trochę stuknięty. Czy to chciał pan powiedzieć?
No, dokładnie. Gdy stało się to nieszczęście, wybuchnął płaczem jak małe dziecko i zaraz pobiegł do domu.
No dobrze. Niech pan opowie przynajmniej, co pan widział.
A więc gdyśmy z Neradem szli ulicą Zitną, z tyłu z szaloną szybkością nadjechało auto.
Zapamiętał pan numer?
Nie, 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 panie komisarzu, numeru nie widziałem. Obserwowałem tę wariacką jazdę i właśnie pomyślałem sobie, że...
A jaki to był wóz?
A przykro mi, panie komisarzu, niestety nie znam się na markach samochodów.
Może przynajmniej pan zauważył, jakiego był koloru, kto w nim siedział. A może to był kabriolet?
Tego też nie wiem. No, mam wrażenie, że auto było czarne, ale dokładnie nie widziałem, bo właśnie mówiłem do poety Nerada: patrz, jak ten łotr przejechał człowieka i nawet się nie zatrzymał.
Tak. Wprawdzie to reakcja moralnie słuszna i zupełnie na miejscu, ale ja osobiście bym wolał, żeby zareagował pan racjonalnie i zanotował w pamięci numer samochodu.
Przepraszam, panie komisarzu. Nie pomyślałem.
No właśnie, nikt dzisiaj racjonalnie nie myśli. Słusznie pan nazwał kierowcę łotrem, tylko że sądzić potrafi każdy, ale porządnie i rzeczowo zaobserwować fakty. Dziękuję panu, panie Kralik. Nie chcę pana dłużej zatrzymywać, skoro i tak pan nic nie wie.
Dziękuję. I jeszcze raz przepraszam. Przykro mi, że nie mogłem nic więcej pomóc.
Nie szkodzi. A gdzie mieszka ten pana kolega, ten poeta, Nerad?
Na ulicy Swetlanej 5, czwarte piętro. Ale to naprawdę próżny wysiłek, panie komisarzu. Nic się pan od niego nie dowie, mówię panu, on buja w chmurach. W dodatku obaj byliśmy, prawdę mówiąc, mocno na gazie.
Rozumiem. No cóż, zapewne ma pan rację, ale moim obowiązkiem jest sprawdzić wszystko. Niech pan siada, panie Nerad.
Dziękuję.
Czy był pan przy tym, jak nieznane auto przejechało Bożenę Machaczkową?
Tak.
Mógłby mi pan opisać to auto? Czy było otwarte, czy zamknięte, albo jakiego koloru? Kto w nim siedział? Jaki miało numer?
Nie wiem, no. Nic nie zauważyłem. Byłem strasznie pijany.
Nie przypomina pan sobie żadnego szczegółu?
Ale ja w ogóle nie zwracam uwagi na szczegóły.
Na co pan wobec tego zwrócił uwagę?
Na cały ten nastrój. Wie pan, na tę pustą ulicę, taką długą. I świt. I jak ta kobieta została na bruku.
Czyli nic konkretnego. Futuryzm.
Zupełnie zapomniałem. Przecież ja napisałem coś o tym po powrocie do domu. Zaraz.
Po powrocie do domu przecież pan był na gazie.
Po pijanemu wyobraźnia pracuje najlepiej. Całkowicie odrywa się od rzeczywistości. Działa nieracjonalnie.
No tak.
Zaraz, zaraz. O tak, to chyba to.
Niech pan pokaże.
A to nic takiego. Ale jak pan chce, to panu przeczytam.
No dobrze.
<clears throat> Marsz ciemnych domów. Raz, dwa, stać. Świt na mandolinie gra. Czemuż się płonisz, dziewczyno? Pojedziem autem 120 km na koniec świata albo do Singapur. Zatrzymać, zatrzymać, auto pędzi. Leży już miłość nasza w pyle. Dziewczę, złamany kwiat. Łabędzia szyja, pierś, bęben i czynele. Czemuż tak płaczę? To już koniec.
No cóż.
Nie podoba się panu?
Nie, bardzo, bardzo mi się podoba, ale co to ma znaczyć?
Jak to? No to właśnie ten wypadek z autem. To nie jest zrozumiałe?
No chyba raczej nie. Z pańskiego wiersza jakoś zupełnie nie dowiedziałem się, że dnia 15 lipca o godzinie 5 rano na ulicy Żytnej auto numer taki a taki przejechało pijaną żebraczkę Bożenę Haczkową. Że pogotowie przewiozło ranną do miejskiego szpitala, gdzie teraz walczy ze śmiercią. O tych faktach pański wiersz, o ile dobrze zrozumiałem, nie mówi ani słowa.
To jest tylko naga rzeczywistość, panie komisarzu. A wiersz jest rzeczywistością wewnętrzną, duchową. Wiersz to luźne, nierealistyczne wizje, które rzeczywistość wywołuje w podświadomości poety, rozumie pan? Czytelnik musi im się poddać, wtedy dopiero zrozumie.
Ależ proszę pana, co pan... Albo zaraz. Proszę mi dać na chwilę to pańskie dzieło. Dziękuję. Więc tu jest... Marsz ciemnych domów, raz, dwa, stać. No więc proszę. Niech mi pan z łaski swojej wytłumaczy.
To jest przecież ulica Żitna. Takie dwa rzędy domów, wie pan.
To dlaczego nie jest to na przykład Aleja Narodowa?
Bo nie jest taka prosta.
No dobrze, a dalej. Świt na mandolinie gra. No, dajmy na to. Czemu się płonisz, dziewczyno? Panie, skąd tu się wzięła ta dziewczyna?
To zorza, która właśnie wstaje nad miastem.
Aha, a to przepraszam. Pojedziem autem 120 km na koniec świata. No?
Wtedy prawdopodobnie nadjechało to auto.
I miało 120 koni mechanicznych?
Tego nie wiem, to znaczy tylko, że jechało niezwykle szybko, jak gdyby chciało pędzić na koniec świata.
Aha. Albo do Singapur.
Na miłość boską, dlaczego właśnie do Singapur?
A tego to już nie wiem. Może dlatego, że tam są Malajczycy?
Jaki związek może mieć to auto z Malajczykami?
Możliwe, że to auto było brązowe, nie sądzi pan? Musiało tam być coś brązowego, bo inaczej dlaczego bym napisał Singapur?
Ten samochód był już w różnych zeznaniach czerwony, granatowy i czarny. Co z tego mam wybrać?
Niech pan wybierze brązowy.
Leży już miłość nasza w pyle dziewczę złamany kwiat. Ten złamany kwiat to ta pijana żebraczka?
No przecież nie będę pisać o pijanej żebraczce. Chodzi po prostu o kobietę, rozumie pan.
Aha. A co to jest? Łabędzia szyja, pierś, bęben i czynele. To są te takie luźne asocjacje.
Niech pan pokaże. Łabędzia szyja, pierś, bęben i czynele. Co by to mogło być?
No właśnie, właśnie pana o to pytam.
Zaraz, zaraz. Coś tam musiało być, co mi przypominało. Zaraz. Nie wydaje się panu niekiedy, że cyfra 2 jest podobna do łabędziej szyi? Niech pan spojrzy.
No rzeczywiście, to prawda. <laughs> Jak pan dwójkę napisał, to istotnie, muszę przyznać, przypomina łabędzią szyję. A co ta pierś?
No przecież to wyraźnie cyfra 3. Proszę. Dwa półkola, nie?
No dobrze, ale tam są jeszcze bęben, czynele.
Bęben, bęben i czynele, bęben i czynele. To by mogła być cyfra 5. Niech pan spojrzy. Cyfra 5. Ten brzuszek to bęben, a na górze czynele.
Chwileczkę. 235. Jest pan pewien? To auto miało numer 235?
Ale mówię panu, że żadnego numeru nie zauważyłem, ale coś takiego musiało tam być. Skąd by się to wzięło? Ale wie pan co? Teraz widzę, że to miejsce jest najlepsze z całego wiersza.
No tak. Panie Nerad! Panie Nerad! Doktor Mejzlik z policji. Chciałem z panem zamienić dwa słowa.
Ubierz się, głupie.
Przepraszam, że przeszkadzam.
<laughs> Nie, nie przeszkadza pan. Dlaczego?
Niech pan wejdzie, doktorze Mejzlik.
Nie, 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 dziękuję, ja już idę. Przyszedłem panu podziękować. Niech pan sobie wyobrazi, że to był rzeczywiście samochód z tablicą rejestracyjną numer 235.
A jaki samochód?
Łabędzia szyja, pierś, bęben i czynele. A Singapur też. Był w kolorze brązowym.
A, już sobie przypominam.
No właśnie.
<laughs>
Właśnie. W końcu to dzięki panu złapaliśmy tego kierowcę.
A widzi pan? I to jest właśnie ta wewnętrzna rzeczywistość. Na tym polega jej wielka siła. Cieszę się, że pan się do niej przekonał. Chce pan? To przeczytam panu kilka innych wierszy. Teraz je pan na pewno zrozumie.
Nie, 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 nie. Dziękuję bardzo. Może kiedy indziej.
Kiedy?
Jak się zdarzy jakiś inny wypadek.
W słuchowisku Czeski uśmiech retro, w którym wykorzystano opowiadania Karola Čapka, Niezbity dowód w tłumaczeniu Zdzisława Hierowskiego oraz Poeta w tłumaczeniu Marii Erhardowej, wystąpili Anna Dereszowska, Wiktor Zborowski, Marek Lewandowski, January.